Legenda o mroźnych obserwatorach. Ze wszystkich opowieści z dawnego Freljordu, które jakimś cudem przetrwały do czasów teraźniejszych, tylko jedna, jedyna, potrafi zmrozić krew w żyłach nawet najtwardszym zrodzonym z lodu. Mroźni strażnicy od niej stronią. Wielu z nich nawet nie zna jej w całości. Sama wiedźma lodu zarządziła, że przekazywanie tej zakazanej legendy to herezja wobec prawdziwej wiary, a wymawianie jej na głos jest zabronione karą śmierci. We wszystkich ogromnych bibliotekach Cytadeli Mroźnej Straży ostał się tylko jeden egzemplarz tej opowieści. Spisał go najbardziej zaufany skryba Wiedźmy Lodu wiele tysięcy lat temu. Niewielu w całej Runeterze zna prawdę leżącą u sedna legendy. A Lissandra na palcach jednej ręki potrafi policzyć naocznych świadków tej historii, którzy mogliby ośmielić się z nią nie zgodzić. Wydarzyło się to w ostatnich, mrocznych dniach wojny trzech sióstr. Avarosa i Serylda wreszcie poprowadziły swoje wojska w góry, żeby pod murami jej fortecy zmierzyć się z Lissandrą. Nie miały zamiaru służyć panom z innego świata, którym Lissandra ślubowała ich wspólną wierność. Chciały położyć temu kres. Lodowa wiedźma ruchem ręki wskazała na armię, którym przewodziły, na wielki sojusz, który ostatecznie podporządkował sobie te dzikie tereny. Śmiertelni zrodzeni z lodu byli praktycznie niewrażliwi na mróz. Królowie troli przemierzyli całą tundrę, a podboje przysporzyły im niesamowitych bogactw. Nawet wspaniali, przerażający pustoszyciele, powykręcani nie do poznania, byli na rozkazy trójki. Lissandra przypomniała swoim siostrom, że wszystko to zawdzięczają umowie zawartej z panami świata podziemnego, istotami znanymi jako obserwatorzy. To oni ujawnili przed nią pierwotne sekrety świata. To do nich miało należeć zwycięstwo ostateczne. Właśnie wtedy, w punkcie kulminacyjnym tego zagorzałego sporu, obserwatorzy wreszcie pojawili się w Runeterze. Ziemia się rozstąpiła, ściągając tysiące wojowników w otchłań i pierwsza przerażająca istota wypełzła na świat. Wymiar materialny był dla niej czymś nowym, więc zadziwiły ją takie pojęcia jak kształt czy stałość i natychmiast zaczęła stawiać im opór.
W akcie odrażającego buntu zaczęła się niekontrolowanie przemieniać. Wyrosły jej rogi i kępki futra, a ogromne, przypominające macki kończyny przekształciły się w humanoidalne ręce o palcach drapiących nagie skały górskiego zbocza. Co gorsza, inni obserwatorzy byli tuż za nią, wstrząsani własnymi metaformozami. Sprawiedliwie byłoby przyjąć, że odbyła się walka, a zrodzeni z lodu zwarli szyki z Avarosą i Seryldą, by odeprzeć mrok. Ale tak naprawdę to Lissandra zakończyła sprawę. Poznała prawdziwe oblicze potworów i wiedziała, co należy zrobić. Przyzwawszy każdą cząstkę otaczającej ją prastarej magii, wliczając w to magię jej sojuszników, poświęciła wszystko, by prawdziwym lodem zasklepić wyrwę między wymiarami i zamknąć obserwatorów poniżej. W rozpadlinie rozległo się wycie ogromnych smug mrożącej pary, a widok tych przeokropnych zdarzeń doprowadził do obłędu śmiertelnych wojowników, którym udało się uciec. Oto nie tylko legenda o tym, jak Lissandra ocaliła świat przed zniszczeniem, ale też jedyne świadectwo z pierwszej ręki, mówiące o męczeństwie Avarosy i Seryldy. Niech trójka ma w opiece wszystkich, którzy je przeczytają.